Krzysztof Sadłoń jest, jest z nami tuż po konferencji prasowej. Mamy przyjemność porozmawiać o nadchodzących Mistrzostwach Polski Seniorek i Seniorów w Wałbrzychu kolejny raz. Krzysztof, ta edycja trzy lata temu była bardzo dobrze odebrana, bardzo dużo pozytywnych opinii. Boks na wysokim poziomie, no i wszystko logistycznie dograne na tip-top. Chyba w tym roku będzie to samo.
Tak, oczywiście. Dzień dobry. Impreza wraca do Wałbrzycha po trzech latach przerwy. Bardzo z tego powodu się cieszę. Faktycznie tamte mistrzostwa wyszły wyjątkowo, ale nie udało się bez popełnionych błędów. Ale wyciągnęliśmy wnioski i myślę, że te mistrzostwa będą o wiele, o wiele lepsze. Staramy się poprawić to, co zepsuliśmy. Oczywiście sam obiekt, lokalizacja, w której się znajdujemy, czyli Aqua Zdrój, spełnia wszystkie warunki do tego, żeby impreza była wyjątkowa. Piękna hala, połączony hotel obok, pływalnia, siłownie, sale konferencyjne. To wszystko robi, robi i dobre wrażenie i możliwość do tego, żeby przeprowadzić taką imprezę jak najlepiej. Mam wsparcie duże tutaj samorządów, miasta, pana prezydenta i wszystkich lokalnych partnerów, więc jesteśmy na kolejnej Mistrzostwach Polski.
Tu powinien, powiedziałeś na początku bardzo ważną rzecz, że nie wszystko tamtym razem było dograne, ale wyciągasz wnioski, czyli zauważyłeś, że coś było źle i poprawiasz to, to jest ważne, czyli mm, no jesteś jakby mm, człowiekiem, który mocno zaangażowany w ten proces tworzenia takich imprez.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście, jestem zaangażowany bardzo. Cały czas staram się uczyć w każdej dziedzinie życia, którą się zajmuję. Ja zajmuję się najbardziej, najwięcej boksem, organizacją, klubem, prowadzeniem, szkoleniem młodzieży, więc cały czas się uczę. Faktycznie tam nie było dużo błędów, ale jakieś były i chcemy to poprawić, żeby ta jakość, ten efekt końcowy był naprawdę taki, jaki ma być. Tak jak mówiłem, obiekt sam robi duże wrażenie, do tego oprawa, przygotowanie techniczne, odpowiedni ludzie do współpracy i będzie na pewno super.
No właśnie, kluczem też do sukcesu jest odpowiedni ludzie obok, dobrzy ludzie obok pomagają, prawda?
Tak jest, mam tu wielu, wielu partnerów, przyjaciół do pomocy. Mówię, zacznę może od, podziękuję szybko panu prezydentowi przede wszystkim o duże zaufanie, zaufanie za wsparcie. Do tego prezesowi Polskiemu Związku Bokserskiego, któremu zaproponowałem takie, takie mistrzostwa względem zaufania, dostałem taką, taką zgodę od razu. Nie mogę zapomnieć o pani senator Agnieszce Kołacz-Leszczyńskiej, o wiceprezydentach pani Ani Elżbiecie Stec i panu Kacprowi Nogaj, Nogajczykowi. To ci ludzie jak gdyby bardzo pomogli w tej organizacji, ale Jest jeszcze człowiek, który koło mnie zawsze jest, nawet dwie osoby, pan Tomasz Pańko, prezes Dolnośląskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, mój przyjaciel, mój przyjaciel, który wkłada bardzo dużo pracy i energii w to, a do tego pan Tomasz Senyk, członek mojego klubu, wiceprezes Wałbrzyskich Wodociągów, człowiek orkiestra, bardzo zaangażowany we wszystko, co dzieje się w mieście, a bardzo zaangażowany w mój klub, w to, żeby te mistrzostwa się odbyły i jemu serdeczne dzięki za tą pomoc. Tomuś, dziękuję.
No właśnie, to jest najważniejsze właśnie, żeby mieć przyjaciół, dobrych ludzi wokół. Ty ich masz i dlatego takie imprezy mogą powstać. Powiedz, jak ty się czujesz jako organizator, jako ten, który tutaj najwięcej tego serca zostawia. Jakie te ostatnie chwile przed mistrzostwami, bo tak naprawdę już niewiele czasu zostało.
No faktycznie, teraz jest szalony okres, to wszystko jak gdyby spina się w całość i tego jest bardzo dużo i to jest ciężki czas dla mnie teraz, do samych mistrzostw będzie na pewno, ale mówię, muszę jeszcze wspomnieć o mojej wspaniałej żonie, która przeżywa to wszystko razem ze mną, wspiera mnie i daje mi zielone światło, żebym mógł po prostu się realizować. To jest ciężki czas, ale no, tak jak powiem, wielka duma, wielka duma i szczęście, że, że po prostu udaje mi się to wszystko spiąć, ściągnąć do Wałbrzycha, do mojego rodzimego miasta, namówić ludzi do współpracy i że cały ten bokserski świat, wielcy ludzie, począwszy od mistrzów olimpijskich, medalistów, po Julkę Szeremetę i wielu, wielu młodych zawodników i zawodniczek przyjedzie do Wałbrzycha i będziemy te święto tego prestiżowej imprezy, jakie są Mistrzostwa Polski seniorek i seniorów, świętować tutaj u mnie w moim mieście.
Znamy się długo, jeszcze jak boksowałeś, byłeś bardzo ambitny i teraz dokładnie to samo widzę teraz w twoich oczach przy organizacji tych mistrzostw.
Tak, to prawda. Moja żona zawsze powtarza, że dzisiaj przekładam wszystko to, czego sam nie miałem jako zawodnik. Chcę uzupełnić jak gdyby w roli działacza, trenera, organizatora i tak faktycznie jest. Próbuję, zauważam niedoskonałości z czasów, w których ja boksowałem, a takie też na pewno były. Dzisiaj sport mocno się zmienił. Dzisiaj gale zawodowe pokazują, że to mogą być piękne wydarzenia. Dlaczego nie mają być Mistrzostwa Polski pięknym wydarzeniem? Ja myślę, że będzie najpiękniejszym wydarzeniem bokserskim w kraju i staram się o to zadbać.
No to nie pozostaje nic innego, jak zaprosić wszystkich na te mistrzostwa.
Tak, oczywiście zapraszam wszystkich kibiców przed telewizory, ale najlepszy efekt będzie na hali, tu lokalnie. Cały tydzień jest darmowy, cały tydzień wspaniałego boksu, eliminacje kobiet, mężczyzn, gala finałowa, biletowana na trybuny, symboliczna opłata, jak wyjście do kina. Ale naprawdę wszystkich zapraszam, nie będziecie żałować, będzie wspaniałe widowisko. Zobaczymy olimpijczyków, byłych medalistów i mistrzów olimpijskich, a co najważniejsze nasza aktualna wicemistrzyni olimpijska Julka Szeremeta, która będzie gościem specjalnym i tak naprawdę zawodnikiem tych mistrzostw, wraca po swoim sukcesie na ring. Cieszę się, że u mnie w Wałbrzychu.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.